Siemanko, ja jestem JeżTritsus i właśnie wstaje za mną dzień. Pierwszy dzień mojej gry na Minecraft Ferajna i to jest moja nowa seria Jeż na Ferajnie. Tak ją nazwałem, bo stwierdziłem, że będzie naprawdę fajnie. Jeżeli chcecie więcej odcinków, w sumie to pierwszy i pewnie będziecie chcieli, no to zostawcie łapeczkę w górę, a ja tutaj muszę ogarnąć sobie na samym początku drewno. Dealer właśnie nagrał swój pierwszy odcinek, ja nagrywam teraz swój i już wyszedł, więc jestem zupełnie sam na serwerze, więc mogę trollować. Ojejku, żeby mnie szkielet na razie nie strollował, to jest najważniejsze. <gasps> A! O nie! <laughs> To było trochę chamskie. W ogóle jestem pierwszą osobą na ferajnie, która ma shaderki, czaicie to? Czuję się taki wyróżniony i ważny i w ogóle. No dobra. W każdym razie na samym początku, jak wiecie, trzeba zebrać sobie drewno. I powiem wam taką ciekawostkę, że zakładając mój kanał prawie rok temu, chciałem po prostu nagrywać zwykłe survivale, nic innego, tylko po prostu sobie robić zwykły survival, ale mi się odechciewa, jak widzę tego szkieleta. I teraz dzięki temu, że właśnie jestem sobie na ferajnie, no to jest to możliwe, żebym cisnął taką serię, jeżeli oczywiście wy także będziecie chcieli, więc napiszcie w komentarzu tak, jeżeli chcecie więcej odcinków. No dobra, to od razu mamy węgiel, więc jesteśmy w niezłej sytuacji i pójdziemy sobie na wyprawę, słuchajcie ludziska, pójdziemy sobie na wyprawę. Otóż po... no po nic właściwie, po to, aby znaleźć... Ojejku, tutaj jest jakaś jaskinia, ja znalazłem. Pójdziemy sobie znaleźć nasze miejsce, w którym będziemy sobie po prostu mieszkać. W ogóle czemu... A no ja jestem jeżem, więc w sumie lubię się grzebać w jakieś takie dziury, prawda? Chyba jeże lubią tak robić, no ale... No nieważne, nie będziemy się teraz rozpowiadać na temat tego, co lubią jeże, co jeże nie lubią, tylko wykopmy sobie no jakiś wungiel i kamienie. W ogóle kurde, co tutaj jest? Co tutaj jest? I chwila, na samym początku jeszcze wyłączyłbym tego autojumpa, bo widzicie, że skaczę tutaj jak jakiś pijama party normalnie, dobra. Okej, jesteśmy urządzeni, pyk, tutaj widzę już jest żelazo, więc to jest bardzo kusząca opcja, żeby od razu pójść w pierwszym odcinku na jakąś eksplorację małą, nie uważacie? Weźmy sobie to w sumie może jakoś tak? O, teraz rozświetlamy chyba, ale chwila. Weźmy sobie jedną do ręki, dobra, kozacko, jedną do ręki, jedną tu i możemy sobie stawiać teraz pochodnie normalnie. Ta, i piszcie jeszcze, czy wolicie serię na shaderach, czy może bez shaderów. Ja tam wolę na, dlatego że wiecie, no jest klimacik, ludzie, jest klimacik taki shaderowy, to jednak niezastąpiony, prawda? To chyba każdy mi powie. O, chwila, tutaj. No nie, czemu to mi zbiera w tą łapkę?
To jest jakieś dziwne, ja przepraszam państwa bardzo, gdzie jest ta woda, gdzie ona wypływa? Nic nie widać. O, tutaj, dobra, kozacko. Kozacko, no niestety, cały czas mi właśnie w tą łapkę to wypływa. Dobra, nie będę się w sumie zapuszczał dalej, tylko chciałem właśnie znaleźć miejsce na mój pierwszy domek. Więc wykopmy jeszcze to żelazo, które tutaj jest i już pójdźmy sobie na górę i szukać po prostu naszego pierwszego miejsca zamieszkania, mordeczki. Ale ładnie jest na shaderach w ogóle, wow. Naprawdę jest pięknie. Pyk, dobra, mamy kilofik. Oh yeah, jestem drugą osobą, która w ogóle nagrywa, więc czuję się, szczerze mówiąc, normalnie zachwycony, zaszczycony także, że jestem tak szybko na ferajnie, dobra. Dobra, ale mamy węgla, ludzie, będziemy od razu bogaci, masakra. Będziemy takimi lordami tutaj na ferajnie, będziemy mogli, nie wiem, mówić dealerowi, co ma robić teraz. <laughs> Będzie, dealer, zapłacę ci jeden wungiel, jeżeli będziesz, słuchał mnie i robił to, co chcę. No dobra, dobra. Węgielek nam się bardzo przyda oczywiście. Czemu mi pochodnia wypadła z łapki? Teraz przecież kupę widzę, że tak brzydko się wyrażę. Okej, mamy węgielek, mega. O, ja mogę stawiać te pochodnie z ręki. Jeju, ludzie, ja jestem takim nubem. Przepraszam was bardzo, ale po prostu ostatnio grałem, wiecie, w The Bed Wars, otwierałem bloki i tak naprawdę w Minecrafta, takiego zwykłego, to nie pamiętam, kiedy ja ostatnio grałem. O, dawno, dawno, ale to jest właśnie, jak już mówiłem, moja ulubiona rzecz na całym Minecrafcie. Dobra, chwila, czy tutaj nie ma więcej jakiegoś... Dobra, nie ma. Potem sobie tutaj pozwiedzamy, ale teraz wiecie co? Żeby inni nie mieli, to zalepimy tutaj tą dziurę. Kurde, zalepimy przed innymi. O, to jest dziura jeża, dziura jeża, więc nie wiem. Piszcie innym na odcinkach, znajdźcie dziurę Tritsusa. <laughs> Dobra. Tutaj wiem, że dealer chyba mieszka tutaj. I tutaj jest ta wioska, którą już obrabował, jako że jest, no, głupim balasem. Chwila, nie zebrałem working bencha, więc sobie go jeszcze weźmy. Tak, dealer jest głupim balasem i obrabował całą wioskę przed innymi graczami tylko dlatego, że jako pierwszy miał dostęp do ferajny. Nie uważacie, że to jest po prostu zwykłe chamstwo w państwie? Ach, ja tak uważam, ludzie. Dobra, zróbmy sobie jeszcze więcej potrzebnych rzeczy, które są nam po prostu bardzo potrzebne. Dobra, jeszcze z takich rzeczy to by nam się, wiecie co przydało? Kurde, jednak musimy wejść z powrotem do dziury jeża. Dobra, tutaj było chyba wejście, no, no, no. No, no, jeż nigdy się nie myli. Okej, tutaj sobie otwórzmy. Już się dirt zarósł, więc naprawdę niezły kamuflaż. Okej. Bo nam się przyda jeszcze, ludzie, siekierka, słuchajcie. Siekierka nam się jeszcze przyda na bank, żeby właśnie jak stawiamy nasz working bench, jak coś chcemy... Ej, Zbigniew! Zbigniew! O, mamy kostki w ogóle. Uuu, bogactwo, Wow, dwie kostki mamy. Bogactwo! No, czadersko, czadersko, naprawdę czadersko. Okej. Teraz bierzemy sobie kobla. Początek naszej przygody zapowiada się naprawdę pasjonująco, tylko trzeba zabić jakiegoś prosiaczka, ludzie. Pyk, pyk. Dobra. Nasz prosiaczek umarł. Biedny prosiaczek, no dobra. Weźmy sobie więcej prosiaczków. Jeszcze w sumie tamtego. Zabierzmy wszystkim graczom na ferajnie po prostu świnki, żeby wszyscy głodowali, a ja będę, wiecie, grubasem. <laughs> A nie, to MWK uczy i tuczy, nie ja. No kurde, no pewnie już tak mało jest zwierząt, bo on je wszystkie zjadł, nie uważacie? <laughs> Okej. Dobra, królik! Be, jak on skacze! Ziomeczku! Czekaj na mnie! Uuu, w ogóle tutaj ile jakich takich rzeczy bardzo fajnych. Marcheweczki jakieś. Mega, ludzie, mega. Okej, zbierzmy sobie i odsadźmy, nie bądźmy tak, tak naprawdę nie jestem taki chamski. Co, chcesz marchew? U, on mnie kocha, to teraz mój króliczek. Będzie za mną chodził? Kochany. Dobra, weźmy sobie jeszcze te szałaski tutaj, w sensie chodzi mi o zboże oczywiście. O, Rambek! Doknes na pewno będzie z tobą tęsknił. <laughs> No niestety po Rambku już zabiłem go. <laughs> Piszcie Doknesowi, Tritsus zabił ci Rambka. Ej, pewnie Dealer tutaj był. Tak, to na pewno Dealer jest takim chamem, że to on tylko nie odsadza. Ja wam mówię, ja wam mówię. Bo ja znam już dealera nie od dziś i nie od wczoraj, ludzie. Nie wiem, czy powinienem tego żałować. Nie, w sumie nie żałuję. Dealer jest bardzo moim dobrym przyjacielem. Okej, najedzmy się marchwi w ogóle. Marcheweczek, pyk, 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 pyk. Okej, tutaj jeszcze parę razy na pewno zbierzemy żarcie, więc właśnie dlatego warto je odsadzać, Dealer, żeby potem można było znowu z niego skorzystać, inni żeby mogli skorzystać. Nie bądź takim samolubem, okej? Dobra. Sorry, jeżeli słyszycie w ogóle dzwon, ale wybiła po prostu moja godzina. <laughs> Dobra. Gdzie możemy się udać? Pustyni? Pustynia! Wow, może tutaj być jakaś świątynia pustynna w sumie, więc udajmy się na podróż na razie na pustynię i potem myślę, że przemierzymy drogę... W sumie tam jest ładny lasek, kurde. Więc no to mogłoby być całkiem spoko właściwie. Więc nie wiem, czy znajdziemy tak naprawdę w tym odcinku już jakieś fajne miejsce na jakby wiecie, na nasz domek. Ale no myślę, że i tak, i tak będzie spoko. Dobra, chodź świnio. Okej, mamy już dużo mięsa w ogóle. Tutaj, dobra, tutaj będzie dom dealera. A gdzie będzie mój? Na razie ja bym chciał znaleźć właśnie świątynię pustynną przed innymi graczami, póki po prostu jakiś, nie wiem, doknes nie zabrał ze świątyni rzeczy.
To ja bym sobie je zabrał. Co tutaj się dzieje? A, dobra, to są bugi takie. Bugi jakby nie shaderków, tylko cieni po prostu. Czyli shadowsów. <laughs> Dobra. Czyżby już się ściemniało? O nie! Ludzie. Już się chyba będzie ściemniało, więc to nie wróży nam najlepiej, szczerze mówiąc. Tutaj jest sawanna. Ja średnio lubię sawannę. Uuu, tutaj są epickie góry w sumie. Epickie góry, no ale jest suchy teren. A ja nie wiem jak wy, ale ja właśnie nie lubię takich suchych terenów na Minecrafcie. Dobra. Pyk. Tutaj chyba coś mi się wydaje, że tutaj może nie być żadnej świątyni, ludzie. Coś mi się tak wydaje. Ale mimo wszystko bym to przemierzył. Przemierzyłbym właśnie tę pustynię. I może coś tutaj będzie. Tylko w tą stronę... Nie mam pojęcia, w którą stronę iść. Najlepiej w tamtą chyba jednak. Bo po tamtej stronie może być jednak lepiej, ludzie, wiecie? Może być naprawdę lepiej. Bo tam chyba wiem, co jest. Tam jest już morze i ta wioska. A po tej stronie chyba, jeżeli jest w ogóle tutaj gdzieś świątynia, to raczej będzie właśnie tutaj. Okej. Zobaczmy sobie w ogóle jeszcze nasze settings. Smooth lightings. Fancy. No dobra, czyli nam oświetla pochodnia wszystko. Dobra, tutaj są jakieś góry. Tutaj są jakieś góry, a tutaj... A tutaj, kurde, nie wiem, co jest. Lol. Lol, chyba zupełnie niepotrzebnie tutaj poszedłem, dlatego że raczej świątyni tutaj nie ma, ale jest szkielet. Jest sługa Herobrine'a. Pyk! O! Ta, spróbuj. Spróbuj mnie pokonać, ziomek. Nie uda ci się. Oj, musimy zjeść w ogóle szybko. Najlepiej, żebyśmy szybko zjedli. Ile króliczków tutaj jest pustynnych? Kurde. O nie, postawiłem pochodnie. Moją jedyną pochodnię. Przypadkowo, przypadkowo to było. O nie, jest strasznie ciemno, ludzie. Jest strasznie ciemno, a ja mam lęk ciemności. O! O nie, to są te husky. O, husky, co mieszkają w ruchome piaski. Dobra, musimy uciekać, musimy uciekać. Szybko, szybko ucieknijmy lepiej, dlatego że masakra, ja nie chcę umierać. Wróćmy tam, skąd przyszliśmy. Świątynię najwyżej kiedy indziej jakąś znajdziemy, ale na razie ja bym znalazł po prostu miejsce, w którym ja bym chciał mieszkać, wiecie, ludzie? To by było naprawdę spoko, gdybyśmy mieli takie miejsce. Okej. Sorry że za te odgłosy za oknem, ale po prostu... Wow, jak go załatwiłem ładnie, ale po prostu mam otwarte okno, bo jest niemiłosiernie gorąco po prostu. Jest bardzo gorąco. Jest 30 stopni, tu są dwa creepery. O! Przyda nam się siarka, bo nam potrzebna na trole. Oczywiście chodzi o gunpowder. Jak one fajnie na tych shaderach w ogóle błyszczą. I mój miecz wygląda aż jak... O nie! Nie!
Czy ten koleś właśnie zabrał mi... Tak, on mi zabrał z tamtego creepera to, co wypadło. Co za masakra. O, MWczka. Elo mordy. <laughs> Dealer, Tritsus i MWK. Dobra. Widzicie? MWK jest trzecim graczem, który będzie nagrywał tutaj. O! Nie! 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 Ludzie, nie, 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 ja nie chcę umrzeć, nie, nie, ja mam pół serduszka, pół serduszka mam, pół serduszka mam. Pół serduszka. Pół serduszka mam. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, jesteśmy tutaj niesamowicie bezpieczni. Na pewno nas tutaj nic nie było. Zostaw! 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 Okej. Kurde, szkoda, że ten miecz z niego nie wypadł. LOL! Jaka to była niebezpieczna akcja! Dobra. Odzyskajmy naszą jedyną pochodnię, chociaż czy to musi być nasza jedyna pochodnia? Nie, nie musi. Nie musi. To może być nasza jedna z wielu pochodni. O, Juman już sobie poszedł. Co za frajer z niego. Dobra, pyk. Weźmy sobie w dwie ręce pochodnie. O matko, jak się drą za oknem w ogóle, słyszycie to? LOL. Zamknę aż okna. Okej, mordeczki, jestem z powrotem z dwoma pochodniami. Szedłem w tamtą stronę, zamknąłem okno, bo okazało się, że jest jakiś zjazd przed moim domem, czy coś. Zjazd moich fanów, wiecie, oczywiście. O nie! O nie, ja nic nie widzę, ludzie, dlatego ja tak spadam dziwnie. Okej, tutaj mi się coś postawiło. Chwila, tu jest jakaś przepaść. To jest jakaś wielka przepaść, z tego co ja widzę. Czemu ja nie mam teraz... Dobra, znów mi się postawiła, okej. O nie, szkielet mnie jakiś strzela. Ja! Zostaw mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie! Okej, jesteśmy bezpieczni znowu. Ja nie mogę, ludzie. Chwila. Ja proponuję się tutaj wkopać trochę. Oby tutaj nikogo nie było, dobra. Możemy się tutaj wkopać. O, czekamy. Chwila, zróbmy jakieś okno sobie tutaj. Zróbmy sobie okienko. Czy się nie robi jasno? Dobra. W sumie sandstone nam się przyda do ozdoby w przyszłości. Ja nie mogę. Ja, ludzie, nie chciałem wcale takiej przygody. Ja nie chciałem takiej przygody. Wy pewnie też nie chcieliście takiej przygody już na pierwszy odcinek. No ale niestety, zdarza się, prawda? No, przygody się zdarzają, nawet takim urwisom jak my. Kurde, nie mamy drewna, więc nie zrobimy sobie nawet skrzynki, żeby w razie czego odłożyć nasze itemki. Okej, ale tutaj widzę jest stone jakiś, dobra, więc możemy się tutaj wkopać. Chociaż w sumie nie wiem po co, bo już zaraz powinien być dzień. Nie, zrespimy sobie full hapce i wtedy już możemy stąd właściwie wyjść spokojnie, co nie? Co nie? O!
Ła, jak on mnie sieknął? Okej. O, o, dobra, chwila, zrespmy sobie znowu życie. Kurde, każda walka bez żadnej zbrojki jest naprawdę ciężka. Ja, i już nam się kończą w ogóle marchewki, niestety. Kurde, to nie brzmi zachęcająco zbytnio, ludzie. Dobra. Okej, dostał? Gdzie jesteś? Chodź tu. Chodź tu. Okej, udało się go zabić. Tylko czy nie ma jego kolegów gdzieś w pobliżu? Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Czy nie ma tu gdzieś twoich kumpli? Okej. Okej, tu są kaktusy w ogóle. Dobra, weźmy sobie kaktusy. Dobra, stamtąd przyszliśmy. Czemu tutaj są kałuże w ogóle, jak na pustyni nie pada deszcz w ogóle? O, to jest woda! Dobra, nieważne, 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 tu jest teren. O! Widzieliście go? Widzieliście go? O nie, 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 o nie. O nie, dobra, lecimy. Ja jednak zrobię chyba na razie jakąś kopalnię tutaj, nie wiem, może zróbmy sobie kopalnię albo coś. Może znajdziemy diaksy od razu. He, he, he. Nie mam pojęcia, ludzie, co robić, szczerze mówiąc. Weźmy sobie marchewy. Dobra, już kończy nam się naprawdę szybko zapas marchewek. Wyjdźmy stąd. On nas goni? Nie. Dobra, próbuje nas gonić, ale mu się nie uda. Pyk! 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 Dobra, jest zabity. Jest zabity. Okej! Okej, udało nam się przetrwać noc. Dlatego, że już, jak widzicie, robi się jasno. Naprawdę ładny poranek w sumie całkiem. Dosyć malowniczy. O! Okej, unik. Unik. Dobra, udało nam się uniknąć zagłady, pewnej zagłady. Teraz niestety rozpadał nam się jeszcze deszcz, więc potwory nie znikną. Naprawdę to nie jest pocieszająca wizja. Okej, jesteśmy przynajmniej z powrotem na spawnie, więc przynajmniej się nie zgubiliśmy jakoś okropnie. Dobra, w tym odcinku widzę, że nieźle nam się udało po prostu ogarnąć ferajnę. Kurde. W następnym odcinku chyba będziemy robić, ludzie, ekspedycję po prostu. Będziemy robić ekspedycję. Pająk, ty jesteś zły teraz? O! Jest zły, jest zły, jest zły. Dobra. Czy to jest wiedźma? O nie! Ile tutaj się potworów niedobrych jakichś respi. Dobra. Ludzie, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Będą się ukazywały mniej więcej co 2 dni odcinki. To by było na tyle. Na razie. Pdż.